Widzimy się na kortach po raz pierwszy po twoim przyjeździe z Paryża. Jakie wrażenia? Z czym przyjeżdżasz do Poznania?
Na pewno z dobrymi wspomnieniami, aczkolwiek tak naprawdę mam bardzo mało czasu, muszę się troszkę przegrupować i zacząć już trenować na trawie, tak więc jeszcze jednak na prywatne korty troszkę więcej zagrać na trawie i cieszę się, że mogę chociaż trochę czasu spędzić z rodziną.
Dla pana to dobra wiadomość z Paryża?
Jak najbardziej. Ja cały czas wierzę w Magdę, że będzie wygrywała. Zresztą pokazała to na kortach Rolanda Garrosa. Zagrała fantastycznie po prostu. Świetnie się zaprezentowała. Zabrakło trochę szczęścia, mi się wydaje, prawda Magda? Bo były gemy, które można było wygrać i mecz no, mógł potrwać chociażby dłużej. I ja bym się nawet pokusił o stwierdzenie, że była szansa wygrać ten mecz, ale trzecia runda Rolanda Garrosa to jest chyba twój jeden z większych sukcesów, prawda?
Na pewno tak, na pewno tak.
Mhm. Przed przyjazdem do Paryża liczyłeś, że właśnie tak będzie?
No nie, <laughs> oczywiście, że nie, tym bardziej, że wiele rzeczy tak naprawdę też zależy troszkę od losowania. Tutaj miałam szczęście trochę, że trafiłam na dziką kartę i jednak ten taki pierwszy mecz był troszkę łatwiejszy tenisowo i mogłam się tak, że tak powiem, przełamać mentalnie, że jednak już byłam później w drugiej rundzie i miałam chociażby ten jeden mecz już za sobą. Także no na pewno przed samym turniejem nigdy nie wiem, czego się spodziewać, można wyjść i grać tak naprawdę z pierwszą osobą na świecie, więc tutaj trzeba przyznać, że miałam trochę szczęścia, ale dzięki temu po prostu później zagrałam coraz lepiej tak naprawdę i w końcu mogłam zaprezentować swój tenis.
Jakie wnioski po tym turnieju?
To znaczy cieszę się, że w końcu moja praca przynosi efekty na korcie, na tak naprawdę największych kortach i to na pewno daje takiego kopa, żeby dalej ciężko pracować i daje to na pewno wiele pewności siebie później na meczach i mam nadzieję, że to też zaprezentuję teraz na kolejnych turniejach i na kolejnym Wielkim Szlemie.
Chyba jednak dobra decyzja klubu, żeby Magda zmieniła barwy klubowe na poznański AZS.
No przynieśliśmy jej, mi się wydaje, trochę szczęścia. Trzecia runda, bardzo się bałem tego meczu z Koniuch, bo przecież Koniuch ogrywał ostatnio Agnieszkę Radwańską. Ograła chyba w Nowym Jorku, natomiast szczęśliwie tam się zakończył mecz na Wimbledonie. I nie wiem, Magda, jak ty uważasz, czy lubisz grać na trawie, czy wolisz na ziemi, czy jak to jest? Powiedz mi, czy trawa jest twoim ulubionym, twoją ulubioną nawierzchnią?
Znaczy myślę, że najbardziej pasuje mi jednak ziemia albo jakieś takie hardkorty bardziej niż trawa, aczkolwiek lubię bardzo grać na trawie i zawsze trochę się dziwię, że nie mam wyników takich, na jakie oczekuję, więc mam nadzieję, że to się też zmieni, bo bardzo lubię grać na trawie i wydaje mi się, że mam bardzo duże możliwości, mam bardzo duży wachlarz uderzeń, także ta trawa powinna mi tak naprawdę sprzyjać, ale dotychczas no, te wyniki jednak nie były takie, na jakie no, oczekujemy. Także zobaczymy, aczkolwiek faktycznie no, na ziemi póki co mam, no niestety, <laughs> niestety na najlepsze wyniki.
Co one znaczą? Co sprawiły w twojej karierze, w twoim zawodowym życiu ta trzecia runda, czy w ogóle twoje gry w Wielkim Szlemie?
<clears throat> No nie da się ukryć, że jednak prize money bardzo, bardzo mi pomoże, jednak będę mogła troszkę powiększyć swój team i będę mogła podejść do wielu rzeczy trochę bardziej profesjonalnie, będę mogła zabrać gdzieś tam ze sobą też fizjo, więc z tego bardzo się cieszę, bo jednak to jest bardzo ważne, tym bardziej jeżeli chcę się mierzyć z osobami, które gdzieś tam mają ten taki team ogromny od bardzo długiego czasu. I czuję, że nie, po prostu czasami mi gdzieś brakuje, a to jest kwestia czasami, tak jak było tutaj widać paru piłek, że ten mecz może się obrócić na drugą stronę. I to na pewno jest przede wszystkim największa taka pomoc po tym sukcesie.
Panie Jacku, proszę mnie sprostować. Wydaje mi się, że dawno już nie był żaden zawodnik AZS-u w trzeciej rundzie Wielkiego Szlema.
No, poza Wojtkiem Fibakiem takiego zawodnika nie było. Także Magda jest jakby tutaj drugą zawodniczką po Wojtku Fibaku, który swego czasu świętował triumfy na wielkich szlemach. No, ale mamy dziś i mam nadzieję, że tak jak Magda powiedziała, przełamała się na ziemi, to liczę na to, że również i w tej chwili na kortach trawiastych jej pójdzie, a później hardcourty, jak powiedziała, lubi grać na hardcourtach. Zresztą widać, że lubi grać szybko, dobrze serwuje, dość szybko wchodzisz w piłkę też, to na trawie jest ważne, także trzymam kciuki i wierzę, że będą dalsze sukcesy.
My również trzymamy kciuki. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję.